No i myślę sobie, że zanim zaczniemy rozmawiać o drugiej części Shazama, to pogadajmy o pierwszej części, bo tutaj warto stworzyć kontekst. Dla mnie to była bardzo sympatyczna komedia familijna o właśnie dysfunkcyjnej, patchworkowej rodzinie, która musi się zgrać w obliczu niebezpieczeństwa. I w zasadzie twórcy kontynuują ten wątek w drugiej części, ale pytanie, czy z równie udanym efektem.
Słyszysz słowo sympatyczny i ci się zapala <laughs> lampka w głowie, ale to prawda, to był bardzo sympatyczny film. No ja, ja nie podzielam tych negatywnych, aż tak negatywnych opinii względem drugiej części. Może to wynika trochę z tego, że raczej nie mam nigdy żadnych oczekiwań, jak idę na film superbohaterski i na ogół kończy się to tym, że jak już zasiadam w, hotelu, w fotelu, to jestem mile zaskoczony i po prostu cieszę się z tej roz, rozrywki.
Mhm.
No cóż, no Shazam dwa, no fajnie, no. <laughs> Że, kurczę, żarty trafiają tam, gdzie mają trafiać.
Nie, nie wszystkie.
Nie, może nie wszystkie, ale z ołówkiem na przykład, albo z smokiem, który jest nie wiedzieć czemu drewniany.
No. E, <laughs> myślałem, że będzie jakiś trzeci, reguła trzech, tak jakby dobrych żartów. Nie wiem, to jest dawno nie miałem filmu, o którym naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Jedynka była super. E, najlepszy remake Koreedy chyba, Złodziejaszków, jaki widziałem. E, w ogóle bardzo lubię takie narracje o rodzinie, nie? Że, że rodzina nie musi być, e, że tak jakby jej definicja jest bardzo elastyczna i może składać się naprawdę z, i z niedopasowanych o-, jakichś takich elementów i przede wszystkim z elementów, których nie łączą więzy krwi, co było super. I żarty w jedynce chyba wszystkie siadały i obsadowo to było ciekawe. No, to był też chyba film trochę swojego czasu, nie? Że takie fajne odświeżenie w D C, które strasznie ryło po prostu facjatą po, po betonie w, w ówczesnym okresie, a teraz, teraz sytuacja się troszkę odmieniła.
Tak. Mhm.
Nie wiem, czy potrzebujemy Shazama. Ani to zabawne za bardzo, ani to emocjonujące.
A czego my właściwie potrzebujemy? Potrzebujemy kolejnych Marveli.
No, nie wiem, ja już może też jestem, jestem zmęczony, ale nic mi ten film nie zrobił, nie? Też był dla mnie totalnie letni, nie? Jakby nie potrafię nawet...
No dobra, to może powiedzmy o tym, co nie było letnie, czyli przede wszystkim Jack Dylan Grazer, nie? On kradnie show. To jest jego, moim zdaniem, to jest jego film.
Tak, tak.
A Levi?
A Levi tutaj mi się wydawał trochę irytujący. Trochę jest taki napompowany, wygląda trochę jak schodząca z afisza gwiazda porno momentami.
O, matko.
Trochę coś, coś w tym jest, nie?
Red Rocket.
<laughs>
Ale kurde, no fajne są córki Atlasa, yy, Lucy Liu, Helen Mirren.
No nie, no sorry, no Lucy Liu jest najgorszą po prostu postacią.
Nie? Naprawdę?
I jej postępowanie jest na zasadzie, bo tak, nie? Będę zła, bo tak. Po prostu zrobię tak, bo tak, wykończę kogoś, bo tak. Jakby tam nie ma nadbudówki e, scenariuszowej.
Mhm.
I to jest mój problem, że w zasadzie akcja pędzi na złamanie karku, ale zapomina zupełnie o postaciach i o historii.
I postacie. Mhm.
No, w jedynce był tekst dość mocny, nie? Przede wszystkim wiedziałem, o co chodzi głównemu bohaterowi. Tak jakby fajny był ten cały taki, no społeczny to jest za duże słowo, ale jednak cały ten taki background z tym, z tymi domami dziecka i tak dalej, nie? Że to tak budowało w obrębie tego świata superbohaterskiego jakiś taki, jakąś taką nową jakość mimo wszystko, nie? Więcej było takich obyczajowych, jakichś fajnych scenek, typu tam właśnie to bujanie się po, po tych seven eleven w nocy, jakieś robienie tam rzeczy, dużo było jakiejś takiej podjarki tą superbohaterszczyzną z perspektywy nastolatka, nie?
No tak, no, no tak. Beki z tego, że to są e, dzieciaki zamknięte w dorosłych, e, w dorosłych ciałach, w trykotach i tak dalej, więc wykorzystują te moce e, nie po to, Do czego powinni wykorzystywać, no bo to jest też o tym historia, tak, o dorastaniu do bycia superbohaterem, o braniu odpowiedzialności, ale też o odkrywaniu kolejnej tożsamości, no bo przecież to są dzieciaki z domu zastępczego, więc po pozostawieniu przez rodziców znalazły się w jakiejś nowej roli, teraz są jeszcze w nowej roli, bo są superbohaterami i tak dalej, i tak dalej.
Tak, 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 tak. W mhm. dorosłych ciałach tutaj.
Tu jest próba kontynuacji tego. No czy to się udało, no to już jest yy, inna rzecz, ale ja się bawiłem dobrze w sumie.
Jak wymieniałeś te wątki, chciałem powiedzieć, że ciekawiej się o tym rozmawia niż to się ogląda, ale zupełnie tak nie jest.
Tak, no.
Rozmawia się o tym jeszcze mniej ciekawie niż się to ogląda chyba.
No tak, tak, tak.
No nie wiem, no totalny średniak, jakby totalna, totalny środek skali, nie mam...
Ale product placement Skittlesów dziesięć na dziesięć.
O, dziesięć na dziesięć,
<laughs>
To na pewno, tak.
zdecydowanie.
Nie, nie włączajmy tego do oceny, ale tak.
No dobrze, Skittlesy dziesięć na dziesięć, a jak Zemsta Bogów? Furia Bogów.
E, fantastyczna, pięć na dziesięć.
Gniew Bogów.
To chyba najlepiej podsumowuję, że nawet tytułu nie idzie, nie idzie zapamiętać. E, pięć na dziesięć. Nie zapomnę tego seansu nigdy.
sześć, sześć na dziesięć. Ulatnia się ten seans, ale sześć na dziesięć.
<laughs> Ode mnie też pięć na dziesięć, wszystko już jasne. A my przechodzimy do clou tego odcinka. Obejrzeliście właśnie jedną z trzech recenzji w nowym odcinku Mówi się, pozostałe dwie możecie znaleźć tutaj i tutaj, a całość do obejrzenia na Filmwebie. Do zobaczenia.